Mamy jeszcze w szkołach wychowanie do życia w rodzinie. To jest nasza perełka polska, dobre, bo polskie. Powstał ten przedmiot pod koniec lat 90. był układany przez zespół Teresy Król i ministra Handke. Kiedy to Unia Europejska, już wtedy byliśmy w krajach, które przygotowywały się do akcesu, ale już wtedy nas ciśnięto, wejdziecie do Unii, to musicie mieć edukację seksualną naszą tutaj taką postępową. A my wtedy właśnie powiedzieliśmy nie, dziękujemy. Zespół pani Teresy Król przygotował edukację dotyczącą też tematyki seksualności, umieszczając ją w kontekście rodziny, małżeństwa, męskości, kobiecości, uzupełniania się nawzajem płci. Powstał wspaniały program. Przeszkolono 20 tysięcy nauczycieli albo i więcej i program zaczął hulać w szkołach i było super. I Unia po prostu no, musieli się wycofać, no nie dali rady. My powiedzieliśmy, nie chcemy waszej seksualnej edukacji, my mamy swoją. Przedmiot prowadzony przez ministerstwo dotyczący seksualności nie seksualizował, tylko przekazywał te wartości, na których zbudowana jest nasza cywilizacja zachodnia. Monogamiczne małżeństwo, czystość przedmałżeńską, oczywiście w wydaniu bardzo naukowym, bo to jest naukowe, abstynencja seksualna w okresie dorastania same korzyści przynosi i ich można wyliczać, wyliczać, tak? Tylko młodzi dzisiaj tego nie słyszą w ogóle, nie słyszą, nie wiedzą. Także ten przedmiot wskazywał na korzyści z tej abstynencji, rozkminiał antykoncepcję, tak, zalety, wady, nie było żadnego jednostronnego przekazu, można było dyskutować.